Alma Pihl była jedną z najbardziej wyjątkowych projektantów Fabergé. Urodziła się w Moskwie jako córka Oskara Pihla, kierownika moskiewskiego warsztatu Fabergé i wnuczka Augusta Holmstroma, czołowego jubilera firmy. Po śmierci ojca matka Almy przeniosła się wraz z rodziną do petersburskiego domu swoich rodziców. To tam Alma studiowała rysunek u Eugena Jacobsona, artysty z firmy Fabergé. Udzielone przez niego lekcje kreślenia wzorów dały Almie zaplecze, które pozwoliło jej na pracę w warsztatach Fabergé na stanowisku stażystki. Do jej głównych zadań należało dokumentowanie przedmiotów wytwarzanych w warsztacie poprzez wykonywanie szczegółowego rysunku przedmiotu w naturalnej wielkości, a także opisywanie i szkicowanie użytych w biżuterii kamieni szlachetnych oraz innych materiałów. W bardzo ograniczonym czasie wolnym Alma zaczęła tworzyć swoje szkice projektowe, które w końcu przykuły uwagę jej dziadka Alberta, będącego jednym z głównych mistrzów pracujących dla firmy. Zachwycony pięknem tych szkiców i ich nowatorskim, kreatywnym podejściem, kazał mistrzom pracującym w warsztatach realizować projekty Almy razem z jego własnymi. W ten sposób Alma została pierwszą kobietą projektantką Fabergé, której zdolności i wyobraźnia nie ustępowały pozostałym mistrzom zatrudnionym przez Karla. Pierwsze znaczące dla pozycji Almy w firmie zamówienie zostało dokonane przez niezwykle bogatego klienta warsztatu, doktora Emanuela Nobla z Imperium Naftowego Nobla, który poprosił o stworzenie czterdziestu broszek mających stanowić prezenty dla jego klientów i gości. Jedynym wymogiem było, aby powstały z dość niekosztownych materiałów, by nie były postrzegane jako forma przekupstwa czy łapówki. Opowiadając jakiś czas temu o najpiękniejszym w moim odczuciu jaju, jaju zimowym, wspomniałem o inspiracji, jaką Alma dostrzegła, siedząc w pobliżu okna, które mroźna rosyjska zima pomalowała kryształkami lodu. To właśnie ona dostarczyła jej natchnienia do tego, by stworzyć broszki dla Nobla, a także zrealizować kilka innych projektów w tym stylu, w tym puzderka, broszki i wisiorki. Brosze Nobla powstały w sześciu wzorach, wykonano je w krysztale górskim, oprawionym stopem platyny i srebra oraz ozdobionym drobnymi diamentami o szlifie rozetowym. Realizacja zachwyciła potentata do tego stopnia, że w późniejszym czasie zamówił kilka innych przedmiotów w tym stylu, między innymi jajo nawiązujące do tych stworzonych na zamówienie carskiego dworu oraz wykupił wzory stworzone przez Almę, tak by mógł ich używać na wyłączność. Dzięki zamówieniu Nobla Alma zyskała rozgłos i została wybrana do zaprojektowania podarunków, które miały zostać rozdane dygnitarzom i możnym tego świata z okazji trzechsetnej rocznicy panowania dynastii Romanowów w tysiąc dziewięćset trzynastym roku.
Powstało kilka wariantów przypinki inkrustowanej różnymi kamieniami szlachetnymi, a także pierścienie i wisiorki rozdawane w zależności od pozycji społecznej i dyplomatycznej. Kolejnym ważnym zamówieniem było jajo zimowe stworzone na zamówienie cara jako podarunek dla jego matki, cesarzowej wdowy Marii. Jajo to uważa się za najcenniejsze ze wszystkich pięćdziesięciu dwóch cesarskich jaj. Jego lodowa fasada wykonana z syberyjskiego kryształu górskiego kryje platynowy kosz kwiatów róży zimowej z białego kwarcu z demantoidowymi centrami i liśćmi wykonanymi z nefrytu. Co ciekawe, róża zimowa jest kwiatem, który zaczyna swe kwitnięcie już zimą w grudniu i kwitnie do wczesnej wiosny. Ze względu na te właściwości jest utożsamiana ze śmiercią Chrystusa, zmartwychwstaniem i nadzieją. Jej kwiat umieszczony wewnątrz kryształu symbolizującego chłód uosabiał odradzające się życie i ciepło wewnątrz wiecznego lodu, a także zwycięstwo nad zimnem śmierci. Dla samej Almy w przeddzień ślubu zamówienie to oznaczało w sposób symboliczny wiosnę, życie, miłość i szczęście. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, po sukcesie, jakim okazało się stworzenie jaja zimowego, Alma ponownie została poproszona o zaprojektowanie pisanki, tym razem dla Aleksandry Fiodorowny, żony Mikołaja drugiego. Cesarzowa była zapaloną hafciarką, podobnie jak teściowa Almy. Któregoś dnia Alma, obserwując teściową przy haftowaniu, doznała przypływu inspiracji, która przerodziła się w dwie broszki służące jako prototypy do wypróbowania dość skomplikowanych technik polegających na umieszczeniu drobnych kamieni wewnątrz platynowej siatki, mającej za zadanie stworzyć wrażenie haftu. Zadowolona z rezultatów Alma zaprojektowała jajko w całości wykonane z platynowej siatki, reprezentującej tamborek, gęsto usianej kwadratowymi kamieniami o szlifie kalibrowym, które reprezentowały poszczególne punkty haftu. Jajo mozaikowe było popisem nie tylko wirtuozerii w projektowaniu, ale także wyjątkowym dziełem sztuki złotniczej, które wymagało ogromnej biegłości w pracy z kamieniami szlachetnymi i platyną, która jeszcze w tamtym czasie była stosunkowo nowym materiałem. Niespodzianką ukrytą wewnątrz jaja był medalion ozdobiony sylwetkami pięciorga dzieci cesarskiej pary, otoczonych perłowo-demantoidową ramą, zwieńczoną koroną na szczycie. Po rewolucji warsztaty Fabergé zostały znacjonalizowane, przez co zakończyły produkcję, a większość pracowników firmy wyjechała do Finlandii. Alma wówczas nie myślała o wyjeździe, nie chciała opuścić Rosji, więc studiowała, aby zostać nauczycielką języka niemieckiego. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy firma jej męża Nikoli ostatecznie została zamknięta, para podjęła trudną i bezskuteczną próbę opuszczenia Rosji.
Latem tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku przy wsparciu Maksyma Gorkiego, stałego klienta Nikołaja, rodzinom Klee i Holmstrom udało się uzyskać pozwolenie na opuszczenie Rosji i przeniesienie się do Finlandii, która przestała być częścią Imperium Rosyjskiego. Nikołaj mógł ponownie pracować dla firmy Kymi w Kuusankoski, Alma natomiast uczyła rysunku i kaligrafii w szkole fabrycznej. Pozostała zatrudniona w firmie przez dwadzieścia cztery lata, aż do swojego przejścia na emeryturę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Żaden z jej uczniów nie był świadom tego, kim była oraz jak wielki wpływ miała na największe dzieła, które powstały w warsztatach Fabergé. Do końca życia, to jest do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, była dla mieszkańców wsi, w której mieszkała, skromną i cichą osobą. Nikt nie wiedział, że była jednym z najlepszych złotników i projektantów w historii oraz że w swojej krótkiej karierze udało jej się zaprojektować około dwóch tysięcy cennych wyrobów. Szkice produkcyjne z pracowni Alberta Holmstroma, zebrane w dwóch albumach, zawierają także projekty Almy i są własnością warckiego, londyńskiego dealera dzieł sztuki rosyjskiej, specjalizującego się w handlu dziełami stworzonymi przez Fabergé. Trzy lata temu na wystawie zorganizowanej w Muzeum Wiktorii i Alberta można było podziwiać wiele dzieł stworzonych przez Almę. Zachęcam do obserwowania kanału.